Cześć i czołem, witam Was na kanale e, Odkrywca Żbik. Dzisiaj, można powiedzieć, jest po dwunastej dwadzieścia, czyli w południe same kopanko. W słońcu będzie patelnia, ja też na krótki rękaw jestem. Spodenki mam krótkie. Byłem u właścicielki terenu, bo jestem w miejscu, gdzie ten maździarz, co Wam wspominam czasami, co podpierdziela. Eee, to byłem u niej powiedzieć, że u niej będę, będę dzisiaj sobie chodził, żeby nie było przypału, że znowu jak przyjedzie policja, żeby nie tracił czasu, tylko mógł kopać normalnie, tak? I żeby tam ten gościu się odpitolił. Mam nadzieję, że tutaj, kurde, mnie nie wyhaczy dzisiaj, bo naprawdę krwi psuje. Aż się odechciewa chodzić. Pomimo zgody. <laughs> Bo taki typ, że myśli, że jak on ma pozwolenie, to tylko on ma i chuj, no. Dobra, ale nie będę się nakręcał, bo to tylko nerwy są. Szkoda zdrowia. Ja tu dzisiaj dla przyjemności. Zobaczymy, może będą jakieś solidki. Co ja mam dzisiaj na zestawie? Eee, mam, mam snajperkę. Także będzie można ją jeszcze przetestować dzisiaj. Zobaczymy, co da. Może jakiś solidek, mówię, wpadnie. Na pewno tam liczę na jakieś sreberko. A jak nie, to przynajmniej na fenole. Dobra, tymczasem.
Back, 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 bring the beat back, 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 bring the beat, bring the back, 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 bring the beat back, back, back.
No i mamy pierwszy artefakt. Dzisiaj z ciekawszych. Guzik z napisami bez ucha, malutki. W środku, w środku widać jakieś napisy. A z tej strony jest gładki. Dobra, jedziemy dalej tymczasem. No i coś tu mamy w bryłce. Chyba jakiś guzik. Mi się tak zdaje. C. Ale wiecie co? Chyba wam go nie pokażę. Jest tu z tej strony gładki. A z tej strony ma za dużo poprzylepiane takiego suchego błota. Wertepy są takie, trochę ciężko się szuka, ale tam jakoś tam z tą mniejszą daję radę tutaj. Także drugi guzik. Nie jest źle. Dobra, tymczasem. Tym razem wpadła nam plomba. Pewnie zbożowa.
Pewnie zbożowa. Z tej strony będzie ledwo czytelna, ale tu ma znaczek taka. Dosyć często u nas taka wpada. Dokładnie nie, nie powiem, co to za plomba. Chyba że jest jakiś znawca, który mnie ogląda, to może napisać. Część osób mi pomaga w komentarzach, czasami mnie nakierowuje, za co dziękuję. Dobra, lecimy dalej tymczasem. Teraz taki guzik. Dziwny, bo plastikowo, plastikowo jakiś tam metalowy. W środku były jeszcze jakieś napisy. Nie był brzydki. Pewnie jakiś P R L. Od jakiejś koszuli. Czy co? Jakiś napis był chyba. Same guziki dzisiaj. <laughs> Dobra, tymczasem. Nie wiem, czy dobrze będę mówił, ale wygląda na, na ten, no. Na naparstek, ale jakiś dziwny. No nie? Chyba nie młody. No dziwna rzecz. No obstawiam, że naparstek, ale pewności nie mam. Dobra, tymczasem. Patrzcie na to. <laughs> Jakie grube. E. A się próbuję schować. I, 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 i. Kurde, jakby chciał ugryźć. O! Ma takie jakieś swoje kły. <laughs> Dobra, niech se idzie. Swoją drogą, a ja swoją. Nie wiem, czy to szrapnelowa chyba kulka. Taka, o. Tururu. Dobra, tymczasem. Yep. Tarara, coś tu mam. Mam solidka. Szkoda, że zgięty w pół, ale dostał strzała. To chyba przy orce.
Czekajcie. Chwila, chwila. Ta dostał przy orce. Świeżo. Świeżo strzelone. O, jestem. Widać, że świeżo strzelony. To nie jest na pewno od szpadla, bo tu jest pył. Szkoda, bo ładny. Czekajcie. O, widzicie? Zacny. O, szkoda, że dostał, kurde. No ale tak to jest, no. Się nie chodzi, się nie zbiera. To się to niszczy maszynami. No, ale jest solidek. Hehe, czyli już do przodu jestem. O to chodziło, żeby dzisiaj znaleźć Elbing. O, elbląski solid. Elbing. Hehehe. To jeszcze, jeszcze lepiej. Dobra, tymczasem lecimy dalej. A teraz taki ogryzek. I pewnie to jest dziesięć fenoli. Czyli druga monetka. Ta mniej cieszy, ale cieszy. Chociaż jest destruktem. <laughs> Totalnym. Totalnym destruktem. No ale co? Idę się napić wody, bo gorąco strasznie jest. Mamy zaraz dwie godziny chodzenia. O, na drzewie. Na drzewie mamy swoją tą pojdełko. Trzeba się nawodnić i ruszać dalej. Może jeszcze coś wpadnie. Dobra, tymczasem. Taki kawałek czegoś myślałem, że to krzyżyk. A może to był krzyżyk. Tylko taki długi. Chociaż czasami się zdarza, że są takie gdzieś takie wielkości. To mogłoby być po prostu belka. Jest odłamana. Ale to tylko takie gdybanie. Ale gorąco. Dzisiaj mi po czapie dało ostro. Parę kulek wpadło jeszcze. Eee, dziesięć fenoli. Aż mi się nie chciało <laughs> wyciągać kamery. To dzisiaj mamy już dwa, e, dwa krążki. Tylko też destrukty takie. Co, co pokazywałem wam na początku, to, to taki sam. W podsumowaniu pewnie wyciągnę. I będziemy się chwalić skarbami. Dobra, tymczasem. A teraz taka klamerka. No, ona chyba jest stara akurat.
O taka coś. Dobra, tymczasem. Ło, się odbiło po wodzie. I gazowane. Ja już kończę. Jeden solid. Dwa, dwa fenole po dziesięć. Znaczy, znaczy dziesięć fenigów razy dwa, o tak. Może. I parę tam pierdółek. Nie wiem, czy podsumowanie będę robił. Na polu jest za gorąco, żeby się w to bawić. E, chyba że wrócę i u teścia porobię wam fotki. I w takie podsumowanie będzie e, ze zdjęć. Bo generalnie chyba o wszystkim wspominałem tam to. Szału nie było takiego, ale mówię, solidek ratuje tutaj sytuację, więc nie jest, nie jest źle. Ciężko się chodziło, teren był nierówny bardzo i było to spulchnione, dlatego wszystko było słychać. Wszystko, ciężko, ciężko dzisiaj było. Także ja już mam zrujnowany baniak na dzisiaj. <laughs> Moje uszy pękają. Dlatego jeszcze słońce swoje zrobiło. Dlatego postanowiłem się zwijać. Dobra, do następnego, trzymajcie się, hej.